Bo jedna mi się nie pojawiła po zrobieniu. Żeby yy, wziąć następną, nie? Także te misje na pewno mają swój koniec. <clears throat> Od Sofii w tym wypadku. Eee... O! O! No to to już mi tutaj zainspirowałeś, słuchaj, <laughs> że w Norwegii z misji jest wędka, która da radę karpiom. O kurczę. I to za free? No to mega. Czy będzie do tego też kołowrotek, kołowrotek i żyłka? Czy tylko sam kij? Nie mów mi tam oczywiście kilogramów, tylko czy będzie kompletny zestaw, czy tylko... O, mamy branie. Może wróciły z powrotem sumy do, do siebie. O, i stoi w miejscu. O, się zamurował. Muszę, muszę teraz podpompować. E, o, no, bo same zwijanie mi nic nie daje. Tak, widzicie? Stoi w miejscu, a zwijam. Okej. Czyli, czyli, czyli to może, może, mo- Kurde. Aha. Pytanie, czy żyłka, czy żyłka będzie w zasięgu mojego levelu, Karol. Czyli co? Wędka i kołowrotek. Super. Tylko pytanie, czy żyłka, e, czy żyłka będę, będę w stanie kupić. No, to tutaj może być życiówka. Zobaczymy. Bo o, stoi w miejscu, jak, jak, jak trzymam zwijanie, nie? I stoi w miejscu. Także bez, bez tutaj podciągania to działa bardziej jak Fishing Planet te pompowanie tutaj zdecydowanie. Jest sumik. Może być życiówka, może być złoty, zobaczymy. U, ładny, ładny jest. Ładny jest. Ładny jest. Czy to będzie życiowy sum? Jest szansa. pięć sześćset sześćdziesiąt, tak jak maski. Uwaga. Jak, o, i tutaj Nexus już, już ma delikatne problemy. Hmm, żeby go podciągnąć do góry. Pomalutku, pomalutku, po, centy, po, po dziesięć centymetrów, po dwadzieścia. O, trzymaj. Nice. Mamy. <gasps> O tak! <laughs> Jej! Na haczyk piątka, haczyk piątka i wątróbka. Haczyk piątka i wątróbka. Życióweczka, suma kanałowego i sum kanałowy jest w tym miejscu, a drugim miejscu wśród moich rybek. Nie wiem co ile czego, to zaraz księgowy Karol nam powie. Poprawiłem się o ponad półtora kilo, o ponad osiem centymetrów. Złoty sum kanałowy sześćdziesiąt osiem centymetrów i siedem kilo dwieście sześćdziesiąt gram. Nexusik, nowy kołowrotek, yy, nowa, nowa żyłka fluorokarbonowa, haczyk piąteczka i wątróbeczka. Coś pięknego. Otwórz to. <laughs> Ekstra, gościu. Coś pięknego. No, kolego, kolego. Piękny jest ten hol, trwał minutę czterdzieści osiem. Rewelacja. Złoty sum kanałowy, życiowy, siedem kilo dwieście sześćdziesiąt i przy okazji wykonaliśmy misję na złotego suma. Ładny.